W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o niesamowitym wpływie N-acetylocysteiny na nasze zdrowie. A ten odcinek powstał oczywiście na Państwa prośbę, ponieważ w wielu odcinkach prosiliście Państwo, abym powiedział więcej na temat tej substancji. Więc od razu przechodzimy do rzeczy. N-acetylocysteina wykazuje swoje prozdrowotne działanie na nasz organizm z jednej podstawowej przyczyny. Jest źródłem L-cysteiny w naszym organizmie, która z kolei służy w naszym ciele do produkcji glutationu, czyli najważniejszej cząsteczki detoksykującej nasze ciało. I to właśnie między innymi dlatego, nie tylko, ale między innymi dlatego, o czym powiem później, N-acetylocysteina wykazuje tak wiele prozdrowotnych właściwości. Rozpocznijmy od tego, że N-acetylocysteina była i jest stosowana jako środek odtruwający po zatruciu paracetamolem. I faktycznie N-acetylocysteina podana w kilku pierwszych godzinach oczywiście po przedawkowaniu paracetamolu potrafi oszczędzić naszą wątrobę. Jak się jednak okazuje, działanie ochronne na wątrobę N-acetylocysteiny nie ogranicza się tylko i wyłącznie do paracetamolu, ale innych leków przeciwbólowych, które uszkadzają nasze hepatocyty, czyli komórki wątroby. Ale oczywiście w przypadku przedawkowania paracetamolu to my sobie nie sięgamy sami po suplement diety z zawartością N-acetylocysteiny, tylko szybko jedziemy na pogotowie i tam otrzymamy N-acetylocysteinę w odpowiednim stężeniu i oczywiście w odpowiedniej formie. No jeśli jesteśmy już przy zatruciach, chociaż przed chwilą mówiliśmy o zatruciach ostrych, to powiedzmy o wpływie N-acetylocysteiny na zatrucia przewlekłe, czyli na detoksykację naszego ciała. N-acetylocysteina chroni nasz układ naczyniowy przed negatywnym działaniem spalin. Mówimy tutaj o sytuacji, kiedy spaliny z samochodów z silnikiem diesla faktycznie negatywnie wpływają na nasz układ naczyniowy, powodując obkurczanie naszych naczyń krwionośnych, wpływając na receptory angiotensyny. A właśnie N-acetylocysteina osłabia właśnie ten negatywny wpływ. Dalej, N-acetylocysteina zmniejsza szkodliwe oddziaływanie pestycydów na nasz organizm. Kolejno, metali ciężkich, ale także istnieją dowody na to, iż N-acetylocysteina może uchronić wątrobę, a tym samym życie ludzkie w przypadku na przykład zatrucia muchomorem zielonawym.
I wydaje mi się, że jest to tak ważna informacja, że w tym przypadku należy pokazać dowód naukowy. Badanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Stosowanie acetylocysteiny jako ratującego życie antidotum w zatruciach muchomorem zielonawym. W podsumowaniu czytamy: wszyscy pacjenci wyzdrowieli pomyślnie, ale jeden wymagał przeszczepu wątroby. Zatem wiemy już, że N-acetylocysteina chroni naszą wątrobę przed różnymi toksynami, a także chroni nasze ciało przed zanieczyszczeniami środowiska. Ale prócz tego należy wspomnieć, iż N-acetylocysteina ochrania nasze nerki. Jeśli ktoś choruje na chorobę nerek, bez względu na to, w jakim stopniu zaawansowania i na jaką chorobę, N-acetylocysteina poprawia przebieg wszelakich chorób nerek. I oczywiście odnośniki do tych badań naukowych także pozostawię w opisie tego filmu. Kolejno. Nie sposób nie wspomnieć o tym, iż substancja ta razem z wapniem, ale także i z witaminą D, chociaż ja zawsze powtarzam, że nie powinniśmy przyjmować samej witaminy D, a w szczególności w tym przypadku, bo powinniśmy przyjmować wszystkie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, no to N-acetylocysteina z wapniem i z witaminą D może u kobiet oczywiście po menopauzie, czyli u kobiet predysponowanych do osteoporozy, poprawić jakość ich kości. Kolejne dość nietypowe działanie N-acetylocysteiny to poprawa bezdechu sennego, ale także i chrapania. Te zależności możemy obserwować już po czterech tygodniach stosowania N-acetylocysteiny. Kolejna, nie mniej ważna właściwość tego związku to ochrona naszego słuchu. Wiele osób nie tylko ze względu na charakter swojej pracy, ale także na miejsce zamieszkania czy warunki zewnętrzne, na przykład bezpośredni kontakt z hałasem drogowym, jest narażonych na utratę słuchu, oczywiście częściową. I właśnie te osoby powinny wziąć sobie do serca regularne przyjmowanie N-acetylocysteiny, ponieważ są badania, które dowodzą, że substancja ta chroni nasz słuch. Kolejna bardzo ważna właściwość to pomoc w leczeniu uzależnień. Nie tak dawno temu, temu odkryto, że u osób uzależnionych od alkoholu, papierosów, heroiny, kokainy czy wszelkiego rodzaju innych używek, za chęć powrotu i ponownego sięgania po dane używki odpowiedzialne jest działanie naszego jądra półleżącego. Oczywiście mówimy o naszym układzie limbicznym i o jądrach w mózgu, żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał.
Jak się okazuje, N-acetylocysteina ma zdolność do hamowania efektu nagrody właśnie w tym jądrze, a tym samym zmniejsza ponowną chęć do użycia narkotyku czy używki. Zatem N-acetylocysteina jest oficjalnie zaproponowana jako środek wspomagający właśnie w terapiach uzależnień. Dalej, substancja ta może być korzystna dla osób z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc. Ponownie, uwagi te powinni wziąć sobie do serca przede wszystkim palacze papierosów. N-acetylocysteina po pierwsze pomoże rozrzedzić śluz w płucach, u palaczy oczywiście, a po drugie, co ważniejsze, najważniejsze, uzupełni nam poziom glutationu w płucach, co zmniejszy nie tylko nam uszkodzenie płuc, ale także i ryzyko rozwoju raka płuc właśnie u palaczy. Zgodnie z dostępną literaturą i badaniami naukowymi, aby osoby z przewlekłą obturacyjną chorobą płuc mogły zauważyć różnicę, minimalny czas stosowania to przynajmniej pół roku, ponieważ krótsze okresy czasu stosowania no niestety nie wykazały żadnej poprawy właśnie w przebiegu tej choroby. Kolejno powiedzmy sobie coś o płodności. Okazuje się, iż N-acetylocysteina, ale połączona z innymi substancjami, głównie z selenem, witaminą D, witaminą C oraz kompleksem witamin B, może poprawiać jakość nasienia u mężczyzn już po trzech miesiącach stosowania. I tutaj chciałbym ponownie pokazać dowody naukowe. Badanie z dwa tysiące dziewiątego roku. Wpływ acetylocysteiny na parametry nasienia i status oksydacyjny. We wnioskach czytamy. Uważamy, że N-acetylocysteina może poprawić niektóre parametry nasienia i stan oksydacyjny. Dalej koniecznie należy wspomnieć o wpływie N-acetylocysteiny na nasz układ pokarmowy. Po pierwsze, N-acetylocysteina zmniejsza refluks żołądkowy już po trzech miesiącach stosowania. Kolejno ma pozytywny wpływ na przebieg SIBO, czyli ma wpływ na przyrost, przerost określonej struktury flory bakteryjnej. Jeśli już jesteśmy przy układzie pokarmowym, należy wspomnieć, iż N-acetylocysteina zmniejsza oporność bakterii Helicobacter pylori na działanie antybiotyków i innych substancji, no, które zwalczają tę bakterię. A więcej na temat bakterii Helicobacter pylori znajdziesz w całym osobnym filmie na ten temat na moim kanale. Z tych najważniejszych rzeczy należy jeszcze wspomnieć, iż ym, substancja ta z witaminą E oraz z kurkuminą poprawia nam objawy anemii już po niecałych czterech miesiącach regularnego stosowania.
No i na końcu należy wspomnieć jeszcze, że wstępne dowody wskazują na to, że substancja ta może być korzystna w chorobach psychicznych, takich jak schizofrenia, afektywna choroba dwubiegunowa czy ciężkie zaburzenia depresyjne. No i wstępne dowody wskazują także na to, na możliwe wykorzystanie w przebiegu autyzmu. No i powiedzmy jeszcze na końcu coś o y, używaniu tej substancji. N-acetylocysteina zgodnie z obecną wiedzą nie wchodzi w żadne poważne interakcje z dostępnymi na rynku lekami. Natomiast jeśli chodzi o dawkowanie, to rekomendowana suplementacja powinna obejmować dawki od sześciuset do tysiąca ośmiuset miligramów na dobę. Zatem mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek w pełni zaspokoił Państwa ciekawość na temat N-acetylocysteiny. A z mojej strony na dziś to wszystko. Zapraszam do następnych odcinków. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.